Okej, mam dla was szybkie podsumowanie tego, jak przebiegła symulacja bitwy pod Iganiami z Powstania Listopadowego. No więc, to jest zapis rozgrywki wojennej, która odtwarza to, no, naprawdę zacięte starcie. Polacy, wiecie, mieli inicjatywę, ale stanęli przed trudnym zadaniem – przełamać rosyjską obronę, która była mocno obstawiona zwłaszcza artylerią i kawalerią. Po pierwsze, cóż, te początkowe manewry Polaków okazały się dość kosztowne. Próbowali oskrzydlić Rosjan siłami generała Prądzyńskiego, w tym ósmym pułkiem piechoty, ale wiecie co? Wystawili się na naprawdę celny ogień rosyjskiej artylerii generała Lausena. No i od razu były pierwsze straty. Po drugie, kolejne polskie ataki na samą miejscowość, no niestety przyniosły jeszcze większe straty. Ale co ciekawe, Rosjanie odpowiedzieli. Ich kawaleria ruszyła z brawurową szarżą prosto na drugi pułk ułanów, no i prawie dopadli samego Prądzyńskiego. Polski dowódca cudem uniknął niewoli, Rosjanie mieli chyba pecha przy rzutach kośćmi, ale zaraz potem jego osłona, ci ułani, zostali kompletnie rozbici. Żeby wam dać obraz, po trzech turach Polacy stracili aż trzynaście punktów siły, a Rosjanie tylko pięć. To naprawdę bolało. No i wreszcie, po trzecie, w czwartej turze Polakom w końcu się udało. Przeprowadzili udany szturm na zachodnią część Igań, nawet ranili rosyjskiego dowódcę, Siversa. Ale wiecie, co było chyba największym ciosem dla Rosjan? Stracili swoją drugą baterię artylerii. Polacy zaatakowali ją znienacka od tyłu. Krótko mówiąc, ta symulacja bitwy pod Iganiami pokazała naprawdę zaciętą walkę, pełną zwrotów akcji, gdzie Polacy, choć coś zdobyli, zapłacili za to bardzo wysoką cenę, a artyleria i kawaleria odegrały absolutnie kluczową rolę.